Witam Was serdecznie. Stoimy na takim placu niedaleko miejsca zamieszkania naszej córki. Przyjeżdżamy sobie tutaj wieczorkiem na nocleg. Z Lakusiem spokojnie można tutaj wyjść. Bardzo dużo tutaj plac jest. Dużo przyjeżdża tutaj lokalnych mieszkańców z pieskami na spacer, bo są piękne okolice. Lakuś też tu ma fajnie. No i zapomniałbym o dość istotnym, ważnym szczególe. Mamy przecież flagi państw na naszym kamperku, więc zaraz musimy dołożyć flagę Danii i Szwecji. O, przybyła Dania i Szwecja. Zostawiłem miejsce, bo nam się odkleiła flaga Hiszpanii.
Pokażę Wam trochę architektury szwedzkiej w Sztokholmie. Takie kanały. To jest oczywiście nieodzowna część Sztokholmu. Na nich właściciele łódeczek trzymają swoje małe jachciki i łódeczki. I tak wzdłuż kanałów stoją łódki. Obok są bloki mieszkalne. Także właściciele nie mają daleko do swoich łódek. I wzdłuż kanałów ciągną się też takie spacerowe deptaki, gdzie można sobie cudownie odpoczywać w środku miasta. A tu spójrzcie, jakie mamy piękne zabudowania. Wysoki blok, cały jest obłożony klepką i to jest prawdopodobnie klepka modrzewiowa. No, powiem Wam, że spektakularnie to wygląda. A tu takie wzdłuż klapeczki. No, jednym się pewnie będzie to podobać, a innym niekoniecznie. Ale architektura w Sztokholmie jest bardzo zróżnicowana. Spacerujemy sobie wzdłuż kanału. Och, jest tu znacznie, znacznie przyjemniej, bo jest naprawdę bardzo duży upał. A tu jednak od wody można sobie przyjemnie w cieniu spacerować.
O, jakie swoje kaczuszki mają malutkie. Artur z Lakim zrobili sobie mały odpoczynek. Co tam, odpoczywacie? Idziemy. Co tam, nóżki bolą? Nóżki bolą? Ale tu pięknie.
Plaża jest na dole, się kąpią.
I czerwone domki szwedzkie. I też skandynawskie, bo są one charakterystyczne tak naprawdę w całej Skandynawii. Piękna stara łódź. Kanał się bardzo rozszerzył. Odchodzą od niego różne odnogi. Oczywiście my idziemy z dzielnicy Bromma w kierunku centrum, ale takich alei jest pełno wzdłuż wszystkich kanałów.
Wjedziemy na tą wieżę widokową. Windy są, także spoko.
Jesteśmy na górze już i mamy teraz panoramę Sztokholmu. Jak widzicie, Sztokholm nie ma bardzo wysokich zabudowań, jakichś drapaczy chmur. Jest położony na bardzo wielu wyspach i ma taką bardzo rozłożoną strukturę, jeśli chodzi o obszar. Wszystko jest raczej w takich niższych zabudowaniach. Tam jakiś duży prom. Te wszystkie kanały to są odnogi tutaj od Bałtyku. Tak więc ruch jest nieustanny.
Autobusy jak w Londynie.
Jesteśmy w centrum Sztokholmu, na deptaku, który prowadzi do Starówki. Jesteśmy w dzielnicy Gamla Stan. Tutaj idziemy takim deptakiem. Co rusz kafejki, knajpki. Stora Nygatan. Szwedzkie pamiątki. Rodzina troli, wikingów. To co, idziemy na fika?
Co?
Na fika?
A co to jest fika?
Fika mika to jest przerwa na kawkę i bóle, bóle.
Aha, kardamon bule.
Albo cynamonowe bóle.
Okej.
Idziemy, siadamy.
Wróciliśmy już do mieszkania Agnieszki. Tak jak widzicie, bardzo dużo łódek, łódeczek, ale przede wszystkim bardzo duży ruch rowerowy. A tak oto w blokach są przygotowane garaże. A tak wygląda w Szwecji, w bloku, w którym mieszka Agnieszka, pomieszczenie na rowery. Nawet tutaj do góry są stojaki. Garaż rowerowy. Jest również taka pompka super. Z takim rozgałęźnikiem na dwa różne wentyle w kole. Proszę, nawet jest igła do pompowania piłek. Zestaw kluczy imbusowe i wkrętaki, jakiś taki francuzik przypięte, żeby nikt nie zapomniał, że to nie jego. Także fajnie. Dopompujemy trochę powietrza i będzie ok.
Fajnie, fajnie.
Sztokholm jest przepięknym miastem. Warto na pewno tutaj przyjechać i poczuć klimat, pobyć trochę w tym mieście. Jest bardzo zielone, jednak dla mnie centrum jest zbyt głośne. Dlatego uciekamy w naturę. Jedziemy teraz na wycieczkę pod Sztokholm, ale w kierunku Bałtyku, tak więc nad Bałtykiem mamy taką upatrzoną miejscówkę. Jest sobota. Jak widzicie, jest dość duży ruch w mieście. No jedziemy. Pokażemy Wam później, gdzie żeśmy się ulokowali. Tutaj przed nami widać po lewej taką olbrzymią arenę. Jest to Avicii Arena. Kiedyś nazywana Globe, ale zmieniła nazwę w związku z tym, że chciano uhonorować DJ-a Avicii, kimkolwiek był. Jedziemy w centrum Sztokholmu, również pod kanałem, który jest częścią Morza też Bałtyckiego. I przejeżdżamy po prostu na drugą stronę. 2895 długość tunelu, który będziemy właśnie pokonywać. Także wjeżdżamy.
Zakaz pieszych i rowerzystów.
Jak ma rowerzysta pojechać? Tutaj ciekawostka, tunel ma głębokość 65 metrów pod poziomem morza.
Teraz jedziemy cały czas w dół.
Powierzchnia tutaj robi się coraz bardziej mokra, bo w ścianach gdzieś tam woda się skrapla.
No ale że to nie, jak to nie jest nieszczelne jakoś czy coś, to że to nie rozwali, nie?
Nie jest, że nieszczelne, to chyba jakoś naturalnie to się przesącza przez skały. O, widać nawet punkt załamania, gdzie jest ten najniższy punkt, a później już ciągnie w górę. No przez skały się Tak jak gdzieś tam korzenie potrafią sobie znaleźć miejsce w skałach, się posadowić. Tak samo no woda się wszędzie przedostanie. I gdzieś to tam się musi przesączyć. I już zaczynamy teraz jechać.
Ten to drążony w jakiej, jeszcze nie, drążony w jakiejś skale chyba było, tak?
No tak, to wszystko dookoła jest skała. W ogóle bardzo skaliste są te tereny. I właśnie w lasach najczęściej jak się idzie, to jak spacerujemy, to co kawałek jakieś skałki, wzgórki właśnie takie skalne. Także fajnie, przyjemnie się spaceruje, można się trochę powspinać, po czym trzeba zejść. Także nie jest to nudne.
Teraz zaczynamy wspinaczkę. Jakiś czas jechaliśmy po prostu poziomie. No i jesteśmy.
Uuu, widać już widać wyjazd. No, ale ciareczki były.
Czemu?
Nie wiem, takie wrażenie jest.
Ale masz zaparowane, ty. Tutaj mamy lusterka.
Bo zmiana temperatury też to właśnie tam oczywiście dużo chłodniej było na samym dole. To ta wyspa nazywa się Musko, tak właśnie, bo jesteśmy na wyspie i na wyspę przejeżdża się tunelem pod
Może.
morzem, pod Bałtykiem. Ten tunel akurat nie jest zbyt długi, ale robi wrażenie, kiedy wjeżdżasz <laughs> ostro w dół i jedziesz i jedziesz w kierunku centrum Ziemi.
Droga ładna prowadzi. Ciekawe, gdzie zajedziemy. Ale gęste bory.
Wszystko dzikie. Dzikie knieje.
Witamy Was z dziczy szwedzkiej.
Dobrze, kochani, zobaczcie. I mamy przysmak sztokholmski. Właściwie nie tylko sztokholmski, bo to szwedzki. Cóż to takiego? Proszę bardzo. Taki mały torcik i on jest przykryty cały marcepanem. I nazywa się Princessa. Z tego słynie Szwecja. Słuchajcie, ciasto jest nieziemskie, w środku biszkopcik. Masa chyba jest malinowa, bita śmietana, no i oczywiście marcepan. Słuchajcie, palce lizać. Pokażę, co mamy.
Co mamy?
Mamy piękną
Princeskę?
Princeskę.
Zaraz wam pokażemy, jak ona wygląda.
Narodowe ciasto Szwedów.
Tak? A Agnieszka dostanie galę
Dostaliśmy w prezencie. Agnieszka niestety jest bezglutenowa, bezśmietanowa. Zrobiliśmy dla niej galaretkę bezcukrową z jagódkami, z malinami.
z jagódkami. Pięknie.
A my będziemy jeść princeskę. Nie ma się co tutaj, słuchajcie, szczypać i czekać, po prostu trzeba ją jeść.
No tak, on taka malutka.
Princeska jest pokryta masą marcepanową.
Taki malutki torcik.
Kiedy pierwszy raz spróbowaliśmy jej, to jest moje ciasto ulubione. Ach, niestety trochę nam się
Pokaż. Pokaż. No wygląda tak, jak wygląda.
pięknie wygląda, ale niestety śmietana już czeka, żeby ją zjeść, bo jest gorąco.
Poczekajmy chwilę. No Hanusia, pokaż.
Dobrze, słuchajcie, próbujemy.
Ta, co nie lubi słodkiego.
Nie, ja nie.
No dobre czy niedobre, no co?
Pycha.
Pycha. Lakuś ma tutaj swoją pychotkę, czyli ucho wcina. A ja wam pokażę, w jak pięknych okolicznościach tutaj odpoczywamy. Jesteśmy w miejscowości Musko. Jakieś 50 kilometrów od Sztokholmu. I to jest dla mnie trochę zdziwienie, dla was pewnie też, ponieważ to, jak widzicie tutaj, to jest Morze Bałtyckie. Trochę inne jak nasze wybrzeże, prawda? Takie wysepki są. Tu jakieś chatki małe. Obok nas jest taka młodzież. Tam są w pontonie. I tu skakali do wody, się kąpali już w tej wodzie. Agnieszka też sprawdzała, że niby ciepła. Spróbujemy się wykąpać. Tam jakieś łódki. Okolica jest bajeczna. Droga tutaj, w to miejsce, cały czas takimi gęstymi lasami prowadzi, ale prowadzi idealną nawierzchnią asfaltową. Bardzo ładny dojazd. Jeśli będziecie zainteresowani, piszcie w komentarzach. Prześlę wam koordynaty, pineskę tutaj z tego miejsca. Słuchajcie, jesteśmy po pierwszych kęsach.
2 minuty później.
<laughs> Zaliczyliśmy z Hanusiem już połowę, a ale taki malutki jest, także nie, proszę się nie dziwić, ale wyborny.
Ale jeszcze niezbyt dobrze czujemy smak.
Ale co ciekawe, powiem wam jeszcze, ile kosztuje taki marcepan, taki torcik tutaj. Ten, co prawda, jest z cukierni, bo Agnieszka mówi, że w takiej cukierni są smaczniejsze.
Cukierni.
No, jak cukiernia, to cukiernia.
Że jest świeży przede wszystkim.
Świeży, tak. To ile to, Aguniu, płaciłaś?
240.
240 koron szwedzkich.
Koron.
Przy dzisiejszym kursie około 0,37 to szybko licząc 89 zł.
Szwedzki. 0,30. Ale szybko policzyłeś na kalkulatorze. <laughs>
Jak na kalkulatorze.
A gdzie?
Zawsze byłem dobry z matmy. Ale można dostać tańsze, tam w granicach 150 koron też, Agnieszka mówi, równie smaczne. No ale jak to tutaj w Skandynawii, w Szwecji jest tu wszystko droższe jak u nas, ale też są znacznie wyższe pensje. Ale co ciekawe, jest tańsze paliwo. Paliwo jest tańsze jak w Polsce, rozumiecie? A zarobki tutaj, średnia krajowa w Szwecji, takie są dane przynajmniej, to jest około 40 tysięcy,
34 200.
34 200 koron, tak? Miesięcznie. No to jest tak, grubo ponad 10 tysięcy, tak?
Nie, to jest mamy. To jest mamy.
12 tysięcy złotych.
Nie, Laki nie.
No taka właśnie droga tutaj do nas prowadzi. Spójrzcie, jak tu pięknie w tym lesie. Idziemy na spacerek z Lakusiem. Stój, Lakuniu, chodź tu idziemy. Chodź. Ale sucho. Zobaczymy, czy to jakieś niedźwiedzie są. Nie wiem, czy słyszycie, jak idę, ale ta ściółka leśna suchusieńka. Jak gdzieś na południu Europy. Bardzo ciepło jest. Las taki, że przejść nie idzie. A tam jakiś domeczek jest. Zobaczcie. Stój, Lakuś.
Przed nami jest wiele wysepek. Co Wam przypomina taki widok? Że jest dość czysta, jednak przy samym brzegu gęsto jest porośnięta morszczynem. Nie jest to zbyt miłe, taki widok, tym bardziej, żeby się wykąpać, czy wejść sobie do wody. Chociaż woda widać, że jest czysta. No, morszczyn jest bardzo zdrowy, tak więc jakby nic nam z tej strony nie zagraża, ale ja lubię jednak czystą wodę. Siedzi na nas, patrzy. Lakuś. O tam jakie, zobacz, to są, co to są gęsi? Czy łabędzie? Ale piękna ta wysepka. Jak w Chorwacji zupełnie. Cześć! Kto tu płynie? Kto tu płynie? I takie maleństwa też. Tam, tam, tam już jest otwarty Bałtyk, a wyspy niczym w Chorwacji. Tak właśnie wygląda wybrzeże na wschodzie, na południowym wschodzie Sztokholmu.
Zjechało się kilka samochodów.
Nie.
Na szczęście tutaj mamy taką własną oazę. Nikt nie przychodzi tutaj do nas. I taki sobie zrobiliśmy posiłeczek. Pita, suróweczka i mięsko mielone z cebulką.
No, tak.
Smacznego. Lakuś już dostał. Starczy już, ej. Obżartuchy.
A taki mieliśmy widok.
Go tam porwie to na dół.
Kto by pomyślał, że to Bałtyk. Zero fali.
Spójrzcie, jak pięknie. Bardzo przypomina Dalmację w Chorwacji. Pięknie tu jest.
Kamloty, takie skały. Proszę. Nawet ktoś drewna nam poznosił na ognisko. Ładna ławeczka.
Fajnie, że się tak zaszywają, nie? To mogą to być w tej chacie nawet teraz być. O, a tam jakaś łódka policyjna?
Tam jakieś żaglóweczki.
A ta decha fajna, ją odnowić do chaty, zrobić coś z niej.
No. Piasek bałtycki.
Ale ładny.
O, mięciutki, milutki. Fajnie. Wspinamy się na górę. Zobaczcie. Pewnie słyszycie, jak to jest sucho. Ściółka to jest tak suchusieńka. O, jak pieprz. Jakby ktoś chciał przyjechać na jagody, to zapraszamy. Masa jagodzin. Tam się ciągnie, a ciągnie, hen. W świeżym, czystym klimacie. Przesmaczne muszą być. A my jak prawdziwi taternicy wybraliśmy się w klapkach na spacer.
Bo miała być kąpiel w morzu, a nie chodzenie po górach.
Ale okolica piękna jest.
Cudownie. Cudownie. Jakbyśmy byli w Dalmacji. Jak Dalmackie wybrzeże. Pięknie. Pięknie.
Zdobyliśmy szczyt. Kto by pomyślał, że tutaj w Szwecji tak gorąco będzie, nie?
Tak.
A dzisiaj w nocy burza była. A jak pięknie się rozpogodziło i cieplutko. Takie właśnie piękne pejzaże będziemy Wam pokazywać. Subskrybujcie proszę kanał, łapka w górę i do zobaczenia w kolejnej części naszych przygód.
I zostawcie komentarze, nie zapomnijcie.
Pozdrawiamy serdecznie.